Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Zrobione 220 km. Teraz jesteśmy pod Szczecinem. Nie, to nie jest pod Szczecinem, tylko chyba w Szczecinie. Jeziorko Szmaragdowe, czy Lazurowe? Szmaragdowe. Troszeczkę mnie sytuacja do tego zmusiła, bo zamawiałem w jednym ze sklepów motocyklowych w Szczecinie. Tutaj na bak torbę kapy. No i niestety po zamówieniu zacząłem czytać komentarze. Okazuje się, że oszust, że nie wypłaca później pieniędzy, nawet tak, bo o co chodzi? Towaru na miejscu nie ma, towar jest gdzieś tam zamawiany. Zamawiałem w połowie, nie w połowie, kiedy zamawiałem? Gdzieś 25 czerwca zamawiałem tą torbę. Do dnia dzisiejszego, dzisiaj mamy 8 lipca, torby nie było, a że byłem tutaj niedaleko przejazdem, to zajechałem. Nie było problemu z oddaniem pieniędzy, a tak jak pisali wszyscy gdzieś tam na opiniach, to problem z przelewami był, bo czekali po 3-4 miesiące na przelewy, nawet ponaglenia sądowe nie pomagały, a ja akurat pojechałem, pieniądze mi oddali do ręki, bo inaczej nie chciałem, chciał zrobić przelew 24, ale tego nie chciałem, chciałem do ręki. Troszkę kręcił nosem, ale oddali pieniądze. No i teraz idę na jezioro Szmaragdowe.
No, wyruszamy ze Szczecina do Nowogardu, do mojego widza, który buduje też podobny dom jak ja. No, ale nie wiem, czy będę mógł wam pokazać, także jeśli będę mógł, to pokażę, jeśli nie, no to widzimy się w Łebie albo gdzieś po drodze, jak będę musiał już nocować.